Szampion, to wiecie, jak on jest wrażliwy na niedobór wapnia. Część trzeba generalnie podać pozakorzeniowo, ale w glebie też powinno być. Z analiz gleby generalnie wynikało, że jest go za mało, dlatego posypowo pewno jesienią siarczan wapnia, to pewno znacie, wapń i siarka, wapń przyswajalny. Zawsze jego brakuje, więc to będziemy posypowo. Ale do jesieni to już będzie po zbiorach, więc trzeba coś podziałać szybciej. Można przez fertygację, a można tak jak my dzisiaj belką. Już Wam pokazuję, co my stosujemy.
Tiosiarczan wapnia stosujemy w dawce akurat 20 litrów na hektar. Stosujemy to belką herbicydową, tej fertygacji nie ma, same nawadnianie. Jest podana 15-20 litrów. No, wyliczyliśmy, że 20 litrów.
I teraz to wszystko rozlewamy. Powinno się po kwitnieniu zaraz, ale to wiecie, no dzisiaj w tym roku nie ma czasu. Dzisiaj akurat była chwila pogody, że nie wiało. To jedziemy z tym zabiegiem.